No siemano, słuchajcie, mamy niedzielę, dzisiaj 18, niedziela wyjątkowa, bo wiadomo jaka. <clears throat> Za dużo powiedzieć nie można, ze względu na to po prostu, że no jest jak jest, tak jak jest, a zobaczymy, jak to będzie dalej. Tutaj mamy kawałek ziemi, który dzisiaj zagospodarujemy sobie w odpowiedni sposób i przyjdzie na to czas, na wszystko. Tutaj ktoś coś nasadził, jakieś cebulki, jakieś papryki, ale to nie jest robota. Tu jest oczywiście, ktoś oglądał shorty z poprzednich robót, to tutaj wiadomo, gospodarka rośnie, a tu mamy zamiar posadzić paprykę ostrą. Do pizzy, nie do pizzy, do przeczyszczenia, nie do przeczyszczenia. Także działamy, zaczynamy dzień. No i tak, drugim etapem to jest to, żeby wybrać ziemię elegancko, tak jak ja to uczyniłem. Skruszyłem to oczywiście nawozem mineralnym, który mogę śmiało polecić. Ten się nam kończy. Mamy następny. Ziemię na promocję z Biedronki, elegancko. Oczywiście wzmacniacz systemu, tak to wygląda. Także jedziemy dalej. No i efekt finalny, ładnie zasypane, zagrabione, papryczka ostra, elegancka. Zobaczymy, co z tego będzie, ale na pewno będzie bardziej ostra niż ta, którą możemy nabyć w lokalnym sklepie. No, także kolejny etap zakończonym. Z tym zrobimy porządek, bo to jest chyba pietruszka przerośnięta, ale małymi krokami i do przodu.